Wiki Radio zaprasza do wysłuchania podcastu z serii Zamek Królewski na Wawelu.
Witam Państwa serdecznie. Przed mikrofonem Agnieszka Jankowska-Marzec, kuratorka projektu Wyspia. Moim i Państwa gościem jest Kinga Nowak, artystka wizualna, autorka instalacji przestrzennej zatytułowanej Wyspia, znajdującej się na Wzgórzu Wawelskim, a dokładnie stojącej przed budynkiem numer siedem. W poprzednim wspólnie nagranym podcaście rozmawiałyśmy przede wszystkim o Twojej dotychczasowej twórczości. No, zależało mi, aby pokazać, że instalacja Wyspia wyrasta z Twoich dotychczasowych praktyk artystycznych. Dzisiaj chciałabym kontynuować ten temat i porozmawiać już właściwie wyłącznie o Twojej instalacji. Wydaje mi się, że istotne jest najpierw wytłumaczenie samego terminu instalacja. Co on tak naprawdę oznacza. W sztuce współczesnej mm, definiuje się instalację jako przestrzenny układ elementów zaprojektowanych przez artystę, najczęściej do specjalnie określonej przestrzeni, wewnętrznej lub zewnętrznej. Używa się wtedy określenia zaczerpniętego z języka angielskiego. Mówi się, że to jest instalacja site-specific. Treść, znaczenie instalacji najczęściej wynika z relacji zachodzących pomiędzy elementami składowymi lub między jakby kontekstem przestrzennym czy społecznym, które te elementy wytwarzają. W odróżnieniu od environments wytwarzających własną przestrzeń, instalacje wchodzą zwykle w aktywną relację z przestrzenią istniejącą. Autorzy instalacji często posługują się różnymi mediami, na przykład filmem, fotografią, nagraniami wideo, ale niekoniecznie. I jaka jest geneza instalacji? To też jest, myślę, istotne pytanie. Geneza wiąże się z twórczością Marcela Duchampa, Kurta Schwittersa, czyli twórców awangardowego kierunku zwanego dadaizmem. Także, można powiedzieć, tej genezy, tego pojęcia instalacja możemy poszukiwać w działaniach konstruktywistów, artystów działających w latach dwudziestych ubiegłego stulecia. W procesie krystalizowania się tego pojęcia i jego znaczenia ważną rolę odgrywał też konceptualizm. Popularyzacja instalacji nastąpiła w drugiej połowie lat siedemdziesiątych po prezentacjach tego typu dzieł na Biennale w Wenecji i na wystawie Documenta w Kassel. Pojęcie instalacja bywa także stosowane wobec dzieł przynależących do innych kierunków, jak pop art, land art czy minimal art, czyli różnych kierunków rozwijających się w sztuce współczesnej w drugiej połowie dwudziestego wieku.
Po tym krótkim wprowadzeniu chciałabym Cię zapytać, jak właściwie wolałabyś nazywać swoją instalację? Właśnie instalacją, a może rzeźbą malarską, albo może inny termin byłby bardziej adekwatny na jej określenie.
Rzeczywiście ta praca potrzebuje światła i potrzebuje przestrzeni, tak jak rzeźba, ale też światło ujawnia jej kolory, bo całość jakby rozgrywa się dzięki niemu, trochę jak w malarstwie. Dlatego jest to forma, która realizuje się gdzieś jakby pomiędzy dyscyplinami. Dodatkowo jakby do pełnego oglądu jej wymaga ruchu od widza, poruszania się wokół, więc można ją oglądać, można ją oglądać z wielu stron, wchodzić, przechodzić pomiędzy jej poszczególnymi częściami. Dlatego rzeźba malarska wydała mi się tutaj dobrym określeniem, ale wydaje mi się, że też jakby nie wyczerpuje wszystkich aspektów tego przestrzennego obiektu.
Tak, bo właśnie można mówić i instalacja, i rzeźba malarska, i myślę, że bardzo istotna jest też interakcja z widzem, ponieważ ona zaprasza do wejścia, zaprasza do ruchu, więc jakby pojawia się tutaj bardzo istotny akcent obecny w sztuce współczesnej, czyli wchodzenie w relację z widzem.
Trudno to zdefiniować.
No ale jak już wiemy, że możemy w różny sposób ją nazywać, to myślę, że teraz należy postawić kolejne ważne pytanie. Co zainspirowało cię do jej stworzenia?
Od dawna miałam taką myśl, żeby zrobić pracę przy użyciu kolorowego szkła i kiedy poprosiłaś mnie, abym pomyślała o Wyspiańskim, to natychmiast przyszły mi do głowy właśnie jego realizacje witrażowe, które od zawsze mi się bardzo podobały, które mają niesamowite zestawienia kolorów, całą gamę turkusów przecinanych żółcieniami, ciemne ultramaryny zestawione z oranżami, z fioletami. No to jest po prostu bardzo piękna, niezwykła, intensywna gra barw i form. Wiem, że Wyspiański je stworzył po pobycie we Francji. Też miałam kiedyś okazję <laughs> oglądać francuskie witraże w różnych katedrach, więc te witraże gdzieś tam się cały czas przewijała taka myśl o tym, żeby, żeby stworzyć coś właśnie z, ze szkła. I jeszcze taka jedna może prozaiczna, błaha, ale mimo to znacząca sprawa. Otóż często jeżdżę przez Rondo Mogilskie krakowskie i zawsze, kiedy tamtędy przejeżdżałam, widzę te zadaszenia, które tam są, do których zadaszenia nad schodami, do których do każdego z nich osobno użyty jest inny kolor szkła. I kiedy tamtędy przejeżdżałam, za każdym razem przypominałam sobie o tym, że chcę zrobić kiedyś taką pracę przy użyciu <laughs> tego typu materiałów.
I jakby ta sytuacja nie dawała mi o tym zapomnieć po prostu, a że przyjeżdżam tam dosyć często, więc to gdzieś tam cały czas we mnie tkwiło, że muszę kiedyś do tego sięgnąć.
Bardzo mi się podoba ta opowieść, ponieważ ona pokazuje, jak w doskonały sposób mogą łączyć się te inspiracje z tak zwanej sztuki wysokiej, malarstwa witrażowego z zadaszeniami nad schodami przy rondzie mogilskim. Współczesność fantastycznie, można powiedzieć, łączy się z przeszłością. Ja jednak zapytam w tym momencie, przejdziemy do bardziej, można powiedzieć, poważnego pytania, czyli Stanisława Wyspiańskiego. I jak ci się wydaje, czy ta jego twórczość może być pociągająca dla współczesnych artystów? Do ciebie przemówiła, ale może dla niektórych wydawać się zbyt odległa od tego, czym żyją artyści działający współcześnie.
Trudno mi mówić jest za innych, ale na pewno Wyspiański był artystą bardzo wszechstronnym, niezwykle twórczym, innowacyjnym, można tak powiedzieć. Dzisiaj łączył w sobie wiele dyscyplin, czyli teatr i literaturę, i malarstwo, i projektowanie. Stworzył dzieła znaczące, które są kanonem, prawda, są ponadczasowe. Był krytyczny bardzo, był jednocześnie afirmacyjny, niepokorny, ironiczny. No, taka postawa jego była nonkonformistyczna, można powiedzieć. I to jest też postawa, która na pewno była bardzo wyrazista i dalej jest. Myślę, że jego twórczość może być inspirująca w każdym pokoleniu, bo wciąż tak jak, jakby jako naród, ale też indywidualnie jako, jako ludzie zmagamy się z tymi problemami, które on potrafił bardzo dobitnie i trafnie w swojej twórczości ująć czy wypunktować. A poza tym pewne epoki wracają, są na nowo interpretowane przez kolejne pokolenia. Także myślę, że, że tak, że na pewno artyści będą sięgać do jego twórczości, inspirować się nią.
Wydaje mi się, że ta właśnie jego postawa, ten nonkonformizm, to ten pewnego rodzaju bunt, wrażliwość, to są te cechy osobowe, które łączymy z artystami, więc wydaje mi się, że rzeczywiście ta jego twórczość ma walor ponadczasowy. Przechodząc z powrotem, jakby wracając znów do instalacji, do, do Wyspii, czy mogłabyś zdradzić, jak przebiega proces projektowania twojej pracy?
Tak, to był długi i pełen też niepewności proces, jak zresztą dobrze wiesz o tym, bo od początku w nim mi towarzyszysz i <laughs> jak myślę Wyspia, to myślę, że jest to nasza wspólna praca w jakimś sensie. No na pewno najpierw, kiedy ustaliłyśmy już, że punktem odniesienia będą witraże, zaczęłam szukać przestrzennej formy, która mogłaby być konstrukcją dla tego szkła, czyli To były wieloetapowe, to było takie wieloetapowe szukanie jakby odpowiedniego układu płaszczyzn. Chciałam zbudować taką przestrzeń, która byłaby zarazem otwarta i jakby otwarta z każdej strony, ale też taka, do której można wejść i poczuć się w niej niejako w środku. Chciałam, żeby w jakiś sposób też przypominała scenę, ale też taką, w której widownia może być z każdej strony, czyli jakby całość też starałam się myśleć o tym, żeby ją ustawić względem stron świata, więc jest ona zorientowana dokładnie w orientacji, jakby stoi w orientacji północ, południe, wschód, zachód. Także o godzinie dwunastej w południe cienie powinny jakby pokrywać się i jakby tworzyć jakby równą linię. Też cały czas zastanawiałam się, jak, jak te kolory będą działać razem z przemieszczającym się jakby oglądem, ale też z, ze słońcem, prawda, z tym jakby ruchem słońca w cudzysłowie, bo słońce się nie rusza. Jakby obiekt składa się z, też z ośmiu, znaczy to jest może ważne, żeby powiedzieć, że obiekt składa się z ośmiu części, na których przeciwległe kolory są odbite wobec siebie względem osi poziomej. To jak ktoś wnikliwie popatrzy, to się zorientuje. Obiekty w środku są zbudowane z chłodniejszych barw, z zieleni, z żółcieni, z ultramaryny, z turkusów. Natomiast naprzeciwko siebie są obiekty, które są zbudowane z ciepłych barw, z oranżu, z czerwieni, z fioletu, z różu. Trochę tak jak w zamyśle Wyspiańskiego, projektującego witraże u Franciszkanów, symbolizują w jakiś sposób żywioły, czyli wodę, powietrze kontra ogień i ziemia. Także myślę, że ta, ta koncepcja i konstrukcja jest wieloaspektowo przemyślana.
No właśnie, mi się wydaje, że też jest interesujące, czy te projekty swoje wykonujesz na komputerze, a może, nie wiem, tworzysz szkice przygotowawcze ręcznie, tak jak to było dawniej w zwyczaju. Jak to u ciebie wygląda?
No zaczęłam oczywiście od, od rysunku i od stworzenia modeli i od takich najbardziej najprostszych, najprostszego sposobu zwizualizowania tego, tego obiektu. Rysowałam sobie takie małe karteczki, które zakolorowywałam i ustawiałam w przestrzeni, żeby zobaczyć, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Oczywiście jest to bardzo trudno przewidzieć, bo projektując pracuję w małej skali, a potem ten obiekt się przenosi w dużo większą skalę i ogląd już jest zupełnie inny, bo pracując patrzymy zazwyczaj na nasz model z góry, natomiast tutaj wchodzimy jakby do obiektu, więc to jest zupełnie inne, inne widzenie, ale no trzeba je w jakiś sposób też przewidzieć. No, też pracując Z tymi małymi obiektami tworzyłam te skośne pasy, które jakby, czy skośny układ kolorów, który ma w jakiś sposób charakteryzować czy, czy przywoływać literę W, charakterystyczną dla Wyspiańskiego i też dla jego twórczości <laughs> typograficznej, ale też w jakiś sposób może nawiązywać do wesela czy wyzwolenia, takich charakterystycznych dla Wyspiańskiego.
I wyspy.
I, no i wyspy, tak, i, i, i wyspy również. No więc ten układ też miał w jakiś sposób jakby pobudzać, nie wiem, wprowadzać jakiś ruch, kojarzyć się może z, nawet, nie wiem, z tańcem. Także, także właśnie najpierw powstały takie bardzo niewielkie rysunki, potem model, potem na podstawie tego rysunki techniczne, a na końcu wizualizacja architektoniczna.
Czyli nie komputer, tylko najpierw jednak jest ten gest ręki.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Najpierw rysunek taki, komputer na końcu, czyli najpierw taki, można powiedzieć, ten gest artysty, gest wrażeniowy, a dopiero na końcu projekt komputerowy.
Komputer na końcu.
Interesuje mnie także, co dla ciebie jest takie intrygujące w szklanym tworzywie, bo wielu współczesnych artystów jakby na nowo odkrywa jego właściwości, bo Wyspia jest szklaną wyspią, to chciałam podkreślić.
Tak, rzeczywiście w tym materiale urzeka mnie to, jak światło potrafi niesamowicie wydobyć piękno kolorów. To widać w witrażach, że jest tam też w tym jakaś nieprzewidywalność, bo, bo to światło i ten kolor jest za każdym razem inny, zależy od intensywności światła, od jego tonów, czy jest to światło ciepłe, czy zimne. Te kolory się zmieniają, a jednocześnie są bardzo intensywne. W malarstwie lubię, kiedy kolor jakby świeci na obrazie, kiedy wibruje w jakiś sposób, czy mówi się czasem, że kolor dźwięczy. I w witrażu to myślę, że jest bardzo też wyraźne i to widać, jak, jak właśnie kolory dobrze zestawione potrafią bardzo pięknie działać i to w jakiś sposób zaczarowuje przestrzeń. Wyspiański zainspirował się witrażami podczas swojego pobytu we Francji i ja też miałam okazję te witraże podziwiać w, chociażby w katedrze Notre Dame, ale też jakby współczesne realizacje chociażby Marka Chagalla w Rem, to są niezwykłe witraże. I też we Francji zetknęłam się z twórczością Daniela Burena, który w pewnym momencie zaczął do swoich instalacji wykorzystywać światło, a później będąc światło i szkło, tak, tak.
I szkło, prawda?
A później jakby nasze wielobarwne szkło. A później w Londynie też miałam okazję widzieć pracę takiej artystki pochodzącej z Bangladeszu, ale, ale tworzącej w Londynie, która się nazywa Rana Begum i ona tworzy właśnie takie przestrzenne instalacje architektoniczne często, czy w, jakby w połączeniu z architekturą.
Czyli szkło, można powiedzieć, obecnie fascynuje artystów i okazuje się, że to starożytne tworzywo ma jeszcze, można powiedzieć, wciąż wiele do zaoferowania współczesnym twórcom.
Zadam może na zakończenie tej rozmowy o instalacji trochę przewrotne pytanie. Czy wyobrażasz sobie jakieś inne miejsce poza Wzgórzem Wawelskim, gdzie twoja instalacja mogłaby być eksponowana?
Może być eksponowana wszędzie tam, gdzie jest dużo światła.
Ale myślę, że najlepszym miejscem jest zdecydowanie tutaj na Wzgórzu Wawelskim, gdzie to światło fantastycznie działa, wydobywa kolory instalacji i tworzy taką właściwie rzeczywiście magiczną przestrzeń wyspy. I chyba tego powinniśmy sobie życzyć, jak najwięcej słońca na Wawelu, wydobywającego walory twojej pracy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pozostałe audycje serii Zamek Królewski na Wawelu oraz inne podcasty Wikiradia dostępne są w Wikimedia Commons w kategorii Podcasty dla Wikipedii.